Witam wszystkich na kanale Literatura na Maturze. Dzisiaj zajmiemy się inwokacją. Spróbuję wyjaśnić, dlaczego epos bohaterski, epos homerycki rozpoczyna się właśnie tego typu uroczystym zwrotem do bóstwa, do muzy. Zanim przejdziemy do samej inwokacji, to wyjaśnię, dlaczego Iliada Homera nosi właśnie tytuł Iliada, a nie na przykład Trojada, tak? Bo uczniowie zazwyczaj pytają, o co tu chodzi, skoro mamy wojnę pod Troją, to dlaczego ten tytuł Iliada? Otóż nazwa Troja jest późniejsza i wiąże się z jakąś, no, z grupą etniczną, która ten teren zamieszkiwała, ten gród, natomiast Ilios, Ilion, a łacińskie Ilium, to jest ta pierwotna nazwa. Jeśli dotrę do źródłosłowu tego, tej nazwy, to spróbuję ją przy okazji innego filmiku objaśnić. Wróćmy do inwokacji. To inwokacja, nazwa inwokacja pochodzi z łacińskiego terminu, od łacińskiego terminu invocatio i oznacza wezwanie, a nawet błaganie. I to nam już mówi, prawda, z czym mamy do czynienia. To jest wezwanie, ale takie wezwanie kierowane do osoby stojącej wyżej od poety. To jest prośba o e, pewną łaskę. Inwokacja to jest rozbudowana, uroczysta apostrofa. Apostrofa, czyli zwrot. I ona się pojawia właśnie w eposach homeryckich i w innych poematach epickich, które te eposy homeryckie naśladują. U Homera Mamy zwrot do muzy, ale to może być też zwrot do jakiegoś patrona, ewentualnie w chrześcijańskich już poematach epickich to będzie zwrot do Boga, bardzo często do Matki Boskiej, z prośbą o opiekę w trakcie właśnie tworzenia tego poematu. Czyli tak, Homer prosi muzę o natchnienie i pomoc w tworzeniu. Którą muzę prosi? No pewnie muzę poezji epickiej, czyli Kaliopę. Chociaż jej imię nie zostało podane. Możemy się domyślać. Dlaczego prosi muzę? Dlaczego nie polega na własnych umiejętnościach, tylko chce, żeby w tym procesie twórczym wspomagało go bóstwo, ponieważ ta opowieść epicka nie jest takim zwykłym przekazem językowym, jakąś, jakąś zwykłą opowieścią. A poeta nie jest takim zupełnie zwyczajnym śmiertelnikiem. Poeta to ktoś, kto ma pewne predyspozycje dane od bogów, żeby taki kontakt z bóstwami patru- patronującymi tworzeniu nawiązywać. A sama opowieść epicka, tak jak wspomniałam, nie jest zwykłą opowieścią. To jest opowieść o wielkich bohaterach, o bardzo ważnych wydarzeniach dla danej społeczności. Trzeba odpowiednio dobrać słowa, żeby odpowiednio przedstawić historię o wojownikach, herosach, których właściwie cała społeczność powinna brać za wzór. I tak jak wspomniałam, w średniowieczu, w czasach, kiedy w Europie zapanowała religia chrześcijańska, odstąpiono oczywiście od wzywania muz do pomocy w pisaniu poematów epickich i te bóstwa pogańskie zastąpiono właśnie Bogiem Wszechmogącym, a nawet częściej zwracano się do Matki Boskiej. O tym więcej powiem w innym filmiku.
Wszyscy pewnie słyszeli na lekcjach, że inwokacja jest w eposie takim, taką wypowiedzią bardzo specyficzną, bo tutaj narrator zwraca się do, do muzy, przemawia w pierwszej osobie. Przemawia jako poeta. Więc to jest ten właściwie często jedyny fragment eposu, w którym twórca jest jeszcze twórcą, poetą. W przypadku Iliady to jest ten Homer, który prosi muzę o pomoc, o opiekę. Dopiero później stanie się trzecioosobowym narratorem, który będzie opowiadał o wydarzeniach z bitwy o Troję. Co jeszcze, co jeszcze należy wiedzieć na temat inwokacji? Przede wszystkim inwokac- w inwokacji sformułowany zostaje główny problem dzieła. W przypadku Iliady to jest ten gniew Achillesa oraz jego skutki dla Greków, a w zasadzie dla Achajów, prawda, bo, yy, no bo to yy, konkretnie Achajowie te Troje najechali. Dlaczego yy, Achajowie oblegali Troję? No jak zawsze poszło o kobietę, prawda? Najpierw o piękną Helenę, którą Parys wykradł mężowi, Menelaosowi, a w przypadku już samej Iliady chodzi o gniew Achillesa na Agamemnona, który zabrał Achillesowi jego ukochaną brankę, niewolnicę Bryzeidę. Jak to do tego doszło? Jak wiadomo, Agamemnon, po grecku to niezłomny, Agamemnon wyprawił się pod Troję, żeby pomóc swojemu bratu Menelaosowi odzyskać honor i porwaną żonę, Helenę. Sam Agamemnon Jest takim mitycznym władcą Argolidy, krainy, w której leżą dwie bardzo znane, ważne twierdze, Mykeny i Tiryns. To jest mityczny król Myken. I Agamemnon w zasadzie jest takim no, głównodowodzącym tej całej wyprawy. Jak wiemy, Achajowie oblegali Troję przez wiele lat, z czegoś musieli żyć. Jakoś musieli sobie też radzić, na przykład z brakiem u swojego boku żon. Więc Agamemnon, łupiąc okolice Troi, wziął w niewolę piękną kapłankę Apollina, Chryzeidę. Apollo, e, rozgniewany, zemścił się na Grekach, czy też w zasadzie Achajach, zsyłając na, na wojska e, oblegających zarazę. Agamemnon, żeby ratować żołnierzy, musiał ulec woli Apollina i uwolnić Chryzeidę. Ale duma wojownika e, kazała mu zażądać w zamian branki Achillesa, owej wspomnianej wcześniej Bryzeidy. Achilles Bryzeidę oddał, ale e, zbuntowany, obrażony, rozgniewany, przede wszystkim rozgniewany, wycofał się z udziału w walkach. Tymczasem przepowiednia głosiła, że Troja nie zostanie zdobyta, jeśli w walce nie będzie brał udziału Achilles. No i mieliśmy problem. I ten gniew jest tym bardzo ważnym motywem napędzającym wydarzenia właśnie opowiadane przez Homera. Achilles musi wrócić do walki.
Tym światem rządzi konieczność. Agamemnon wie, że musi oddać Bryzeidę Achillesowi. Co więcej, musi mu zadośćuczynić i obiecać rękę jednej ze swoich córek. Jednak zanim do tego dojdzie, e, zginie wielu greckich wojowników. I teraz inwokacja właśnie pokazuje ten główny problem. Zawiera prośbę do muzy o opiekę, ale formu- sformułowany zostaje problem, gniew. Ciekawe, że w tym przekładzie, który pojawia się najczęściej w podręcznikach, w późno oświeceniowym przekładzie Dmochowskiego, zaczyna się cały poemat i, i sama inwokacja właśnie od słowa gniew, i to jest dokładnie tak jak w oryginale greckim. Słowo gniew jest tu kluczowe. Jak ktoś z Was będzie może studiował literaturę polską, angielską, literatury romańskie, to dowie się, że sposób, w jaki uporządkowane są te kluczowe słowa w utworze, ma znaczenie. Słowa pojawiające się na początku, na końcu utworu, to są takie słowa klucze. Mówi się o tak zwanych miejscach nacechowanych semantycznie, czyli tłumacząc z polskiego na nasze o miejscach, które mają wyjątkowe znaczenie dla interpretacji całości. I właśnie to słowo gniew w tłumaczeniu Dmochowskiego, podobnie jak w greckim oryginale, jest pierwszym słowem całego eposu. Gniew Achillesa na Agamemnona. I właściwie mamy tutaj spoiler w inwokacji. Wszystko zostaje no, wyjaśnione. Jest, jest cała zapowiedź, zapowiedź całej akcji. Ale w eposie nie chodziło o to, żeby czytelnika zaskoczyć, żeby go trzymać w napięciu, tylko o to, żeby opowiedzieć historię o wielkich bohaterach, utrwalić ich wielkie czyny wojenne i żeby ich historia nie uległa zapomnieniu. Chodziło o opiewanie wielkich bohaterów, a nie o opowiadanie jakiejś nowej, ciekawej historii.
Co więcej, każda z takich ksiąg eposu właściwie jak, jak była publikowana, to zawierała tak zwany argument i tam było wyjaśnione dokładnie, co, o czym jest dana księga. Żadnego zaskoczenia tutaj nie było. Inwokacja mówi o tym, że losami ludzi rządzą bogowie. Mówi o tym, że musi się wypełnić wola bogów, wypełnić się musi przeznaczenie. I sam akt słuchania, no kiedyś słuchano Aoidy, który śpiewnie recytował poemat przy akompaniamencie instrumentu strunowego. Sam akt słuchania to taki rodzaj celebracji, uroczystości, w trakcie której ludzie jeszcze raz przeżywali dobrze znane historie, jeszcze raz przypominali sobie o wielkich bohaterach, o postaciach ważnych dla ich kultury, dla ich tradycji. Iliada została napisana takim bardzo archaicznym dialektem jońskim. Nie było jeszcze ogólnogreckiego, takiego literackiego języka. Jak ktoś będzie studiował filologię klasyczną, to będzie się mógł przekonać, że istniały różne dialekty. I to jest tekst napisany heksametrem. Kiedyś też dokładniej wyjaśnię, czym jest heksametr. I teraz przeczytam tę inwokację, żeby wszystko było jasne, bo nic gorszego nie może spotkać ucznia niż opowieść o tekście bez tekstu, tak jak to często w różnych opracowaniach ma miejsce. Gniew Achilla, bogini, głoś obfity w szkody, który ściągnął klęsk tyle na greckie narody. Mnóstwo dusz mężnych wcześnie wtrącił do Erebu, a na pastwę dał sępom i psom bez pogrzebu walające się trupy rycerskie wśród pola.
Tak Zeusa wielkiego spełniała się wola odtąd, gdy się zjątrzyli sporem niebezpiecznym Agamemnon, król mężów, z Achillem walecznym. To jest tłumaczenie, które najbardziej chyba zapadło w pamięć Polakom. Natomiast ono jest o tyle nie, nie oddające charakteru oryginalnego poematu, że tak, jest rymowane przede wszystkim, natomiast jak już wspominałam w innym filmiku, poezja grecka rymów nie znała. Tam o wyznacznikiem poetyckości był przede wszystkim rytm. Mimo to do dzisiaj no, najczęściej to rymowane tłumaczenie Dmochowskiego się przywołuje. I jeszcze jedno wyjaśnienie, co to jest ten Ereb. Ereb to z greckiego erebos, po prostu mrok, czyli ta kraina podziemna, do której trafili, jak y, pisze y, Homer, ci y, polegli pod Troją wojownicy. I to na dzisiaj tyle. Zapraszam na kolejny filmik.